Dobra, mamy szybki brzuszek, także nie przedłużając, zaczynamy. Robimy sobie mikrospięcia na tym treningu, także będzie kostka się ładnie paliła, czyli będzie się wszystko odżywiało. Mam nadzieję, że pijesz wodę regularnie, mam nadzieję, że to o tym już wiesz, że trzeba ćwiczyć regularnie i że czujesz się z tym dobrze. Także podkręcamy tempo i lecimy sobie z kolejnym brzuchem. Także do dzieła zaczynamy. Nogi góra i się bujamy. Spokojnie, powoli, ręce za głowę i działamy. Trzymaj sobie spokojnie ten cały rytm, nie spiesz się. Dotknij sobie stopy, jest fajnie. Dobra, no to robimy skręciki. Delikatnie jedna strona do boku. Akcent. Skręcam się. Patrz. Popatrzcie. Skręcam się. Patrz. I znowu skręcam. I skręcam. Pamiętaj, lepiej jak jest lepiej. Także <laughs> jak to się widziała, jak się działa. Cyk. Lecimy. Jeszcze dwa. Idziemy raz. Idziemy dwa. Dobra, no to idziemy górę. Od razu. Delikatnie i stąd. Idziemy góra i wraca. I wraca. I wraca. I wraca. Uff, fajnie. No i delikatnie do boku lecimy sobie. Ta jedna strona, dopięty brzuch, wracam, prostuję nogę. Hop. Cyk. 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 Dobra. No i jeszcze rozciągamy delikatnie nogi w powietrzu. Hop. I góra. Tylko nie barki tak, tylko wypychamy. I na dół lecimy. To tyle. Także widzimy się w kolejnym nagraniu. Wszystkiego dobrego sportowego w nowym roku. Także cześć.